Oficjalnie wiemy, z kim będziemy grali na Mistrzostwach Świata w fazie grupowej, jeśli już się dostaniemy. Bowiem jeśli wygramy naszą ścieżkę baraży, to trafimy do grupy F, gdzie czekają na nas Holandia, Japonia i Tunezja. Raczej nie jest to jakaś wymarzona grupa. Z Holandią nie graliśmy w eliminacjach, ale na mundialu może być inaczej. To już y, gra o większą stawkę i może być trochę ciężej, może trochę mental spaść. Chociaż wiadomo, zawsze może być jakaś niespodzianka i wygramy z Holandią. Chociaż, mówiąc szczerze, ja w to raczej wątpię. Oczywiście warto nie tracić nadziei, zawsze coś takiego może się zdarzyć, ale po prostu myślę, że większe szanse w tym meczu między Polską a Holandią ma Holandia. Co do Japonii, to jest raczej słabszy przeciwnik od Holandii, ale myślę, że też nie będzie z nimi jakoś łatwo, ponieważ naprawdę potrafią zaskoczyć, co pokazali na poprzednich Mistrzostwach Świata, jak wygrali z Niemcami i Hiszpanią. Ale za to nie potrafili wygrać z Kostaryką. Tu myślę, że będzie z Japonią większa szansa na wygraną, ale mimo wszystko Japonia to jednak trochę mocniejsza drużyna. A co do Tunezji, to takie ogórki <laughs> raczej w tej grupie. Myślę, że powinniśmy ich pokonać na luzie, tak samo jak reszta grupy. To taki chłopiec do bicia, myślę, że będzie. Chociaż kto wie, dużo już było niespodzianek, gdzie taka drużyna, która wszyscy mówili, że odpadnie szybko, to sprawiała niespodziankę. Podsumowując, w naszej grupie jest szansa na niespodziankę, nie mówię, że nie. Możemy awansować z grupy, nawet e, odpaść tej jednej szesnastej finału. Może nawet dostać się do jednej ósmej. Mamy też zwiększone szanse na awans teoretycznie, no bo teraz z grupy będą mogły awansować nawet trzy zespoły. Tak więc w tej grupie jest szansa na niespodziankę, że uda nam się coś lepszego ugrać. Zawsze jest na to szansa, ale moim zdaniem też e, raczej lepiej nie liczyć na jakieś cuda. Oczywiście to wszystko, gdybyśmy wygrali te baraże, przeszli je. Dajcie znać, co wy sądzicie o naszej grupie.